Czołem. Dzisiaj zapraszam Was na info vlog, w którym dowiecie się m.in. co było powodem mojej absencji na YouTubie, jak to będzie wyglądało w ciągu najbliższych kilku miesięcy, no i wiele, wiele innych informacji. Także zapraszam serdecznie do oglądania. Na razie. No i jestem z powrotem. Także tak jak już wspomniałem we wstępie, należy Wam się kilka sprostowań a propos mojej absencji właśnie na YouTubie, która była spowodowana wieloma czynnikami, ale jest kilka takich bardzo poważnych. Więc zacznijmy od tego, ale żeby nie było za nudno, to otworzymy sobie jakieś przesyłki. Mam dużo przesyłek, sorry ogólnie za bałagan, ale właściwie w ciągu ostatnich dwóch, właściwie trzech tygodni to karty właściwie leżą u mnie. Leżą, nie zajmuję się w ogóle kartami. Od czasu do czasu jedynie związane z jakieś wysyłki, jakieś boksy, które wysyłałem, saszetki, dosłownie kilka przesyłek. Wyobraźcie sobie, że nawet przesyłka od Kruszyny u mnie leży już ponad tydzień i leży. Nie mam po prostu czasu do tego, ale to się niebawem zmieni. Już właściwie się zmienia, ale o tym później. Co było powodem? Moi drodzy, ja jestem handlowcem i mój tryb się mniej więcej tak, a może tworzymy sobie jakąś paczkę. Mój tryb pracy polega właściwie na tym, że od października do końca marca, właściwie od października do świąt Wielkiej Nocy w pracy mam bardzo dużo. To, co zarobię w tym okresie, to właściwie muszę cały rok potem jakoś poegzystować, bo zarobki w wakacje są słabe. Dlatego też bardzo dużo pracy jest z tym związanego i po prostu wychodzę rano, wracam późno, wyjazdy, nie wyjazdy, delegacje. Dodatkowo sytuacja w domu była ciężka, na szczęście już jest wszystko w porządku. Dzieci teraz strasznie chorowały. Wiktor teraz nie chodzi do przedszkola, jest dopiero prawdopodobnie wróci w kwietniu. Lena jest w domu, jest zdrowa. Także naprawdę ogromne było zamieszanie z tym związane i nie było głowy do kart. To nie chodzi o to, że ja się kartami przestałem interesować, pasjonować, że mam was za przeproszeniem, jak co niektórzy to nazywają, głęboko w D. Po prostu jeżeli nagrywam, to nie chcę robić tego na siłę, tak? Chcę, żeby to mi sprawiało przyjemność, chcę mieć kontakt z wami, chcę mieć czas, jak nagrywam, to oczywiście też zerknąć na tego Facebooka, poodpisywać, co staram się robić. Nie wszystkim odpisuję, za co przepraszam, ale te najważniejsze kwestie staram się wyjaśniać. Dlatego też nie nagrywam.
Nie jest to dla mnie akurat takie źródło tutaj dochodu, żeby na siłę tam pchać, pchać, pchać. Nie o to chodzi. Ja YouTube nadal traktuję jako pasję, karty jako pasję, Was jako naprawdę świetne grono ludzi, z którymi dobrze się czuję, z paroma wyjątkami. I myślę, że pomimo wszystko teraz ten okres już się prostuje, w pracy już będzie w porządku, w domu jest na razie odpukać, jest też już dobrze. I postanowiłem sobie, że wracam do dawnej formy, może nie tak częstej aktywności na YouTubie, jak to było do tej pory, ale stwierdziłem, że od tego tygodnia, czyli łącznie z tym filmikiem, dziennie od poniedziałku do czwartku będzie pojawiał się jeden film. Piątek, sobota, niedziela będą dwa filmy. Live będzie odbywał się jeszcze nie wiem, czy będzie raz w tygodniu, czy będzie raz na 2 tygodnie, ale na pewno będą live'y, na pewno będą rozmowy z widzami na live'ie, także tego nie zapomnimy. Myślę, że raz w tygodniu w niedzielę będę chciał coś takiego zrobić. Mam pomysły także na kilka serii, między innymi taka seria, która będzie pod koniec każdego miesiąca. Będę robił podsumowanie danego miesiąca, czyli takie po prostu podsumowanie, jakie karty najlepsze wpadły mi w danym miesiącu, jakie boksy najlepsze otwierałem, jakie rzeczy ogólnie rzecz biorąc związane z kartami w danym miesiącu miałem do czynienia. Takie ogólne podsumowanie, myślę, że to będzie w fajnej formie, także takiego jakiegoś, nie wiem czy live'a, ale coś tam w ten deseń wymyślimy. Myślę, że to się akurat Wam spodoba. To jest jedna seria, którą na pewno będę chciał wprowadzić. Myślałem także na Pack of the Day, ale wielu z Was już to robi i powielanie tego tematu nie wydaje mi się rozsądnym posunięciem, więc Pack of the Day na ten czas na razie nie. Mecze z Bundesligi nadal będą, będziemy oczywiście już faktycznie za 2 tygodnie lecieli z update'em i update naprawdę chcę ugryźć z grubej strony, właściwie otwierać wszystko, co będzie dostępne. Na pewno będziemy mieli do czynienia tutaj z wszystkim tym, co Dante, czyli dystrybutor Panini na Polskę, nam wprowadzi, czyli będą starter paki, będą blistry, będą gift boxy, czy coś takiego, czy puszki, już teraz nie pamiętam, nie, gift boxy będą. Wszystko, co będzie dostępne, będziecie mieli na kanale. Postaram się, żeby mieć to jeszcze przed premierą. Robię wszystko teraz w tym momencie, żeby tak się stało, 1-2 dni przed premierą, żeby to mieć. Będę miał także, jeżeli dobrze wszystko pójdzie, w wersje nordyckie z update'u, troszeczkę wydaje mi się chyba później, tydzień, 2 tygodnie później w stosunku do premiery polskiej. Takie coś się pojawi.
Więc update na pewno pójdzie z grubej pary. Będą zakupy na pewno na Cards Planet z akcesoriami, będą zakupy na pewno pewnie na Cardzone z jakimiś starszymi edycjami, będą zakupy Nordyków na Max Collection. W międzyczasie jakieś uzupełnianie kolekcji standardowych, ale chciałbym, żeby ten kontakt z Wami był większy niż do tej pory na moim kanale. Są od update'u ruszymy już z nowej jakości. Będzie nagrywanie nowym aparatem, bardzo dobrej jakości aparatem. Będzie nowy mikrofon, naprawdę dobrej marki, nadający się idealnie do moich potrzeb. Będzie nowy komputer i ruszymy naprawdę inaczej, że będę chciał współtworzyć drugi streamowy kanał. Jeszcze nie podjąłem decyzji na którym, ale będzie to albo jakiś hitbox, albo coś w tym stylu, który będzie służył właśnie do streamowania i często będziemy robić różnego rodzaju otwierania, zakłady. Będziemy na żywo się wymieniali, będziemy otwierali boksy, obstawiali zakłady. Myślę, że taka forma też Wam się spodoba. Druga ważna sprawa, tworzę stronę internetową, swoją własną, w dwóch językach. Na razie będzie polska i angielska. Będzie tam giełda, będzie tam sklep, będzie tam forum. Naprawdę no, na szeroką skalę projekt, w którym pomaga mi mój przyjaciel, z którego serdecznie tutaj pozdrawiam. Potrzebujemy troszeczkę czasu na to. Ja myślę, że to ruszy gdzieś tak właśnie może w maju, może w kwietniu, ale to zobaczymy. Strona już się robi. Myślę, że będzie ciekawie. Zlot odbędzie się. Jestem w trakcie dogadywania się z właścicielem miejsca, w którym chcę zrobić ten zlot, ale na temat zlotu zrobimy osobny filmik, bo już jest 7 minut i zrobimy na ten temat osobny film. Także naprawdę zmian się szykuje bardzo dużo. Mam nadzieję, że Wam się spodobają. Wiadomo, no nigdy nie jest tak, żeby wszystkim dogodzić, ale ja to robię też z uwagi na to, że fajnie naprawdę jest ten kontakt z Wami bezpośredni i na to chciałbym położyć duży nacisk i ku temu właśnie tworzymy tę stronę internetową, tworzę konto na właśnie do streamowania. No i zakupiłem sprzęt, który idealnie do tego tematu będzie się nadawał. Także to byłoby na razie z tych najważniejszych kwestii tyle. Otworzymy tą jedną przesyłkę. Co my tu mamy? Przesyłka jest od Miłosza z Krakowa. Zobaczymy, co on tutaj nam wysłał. Nie wiem, gdzie są nożyczki. No, chyba niepotrzebne.
Także no myślę, że się będzie działo. Teraz zresztą też był okres trochę suchy, nic nie wychodziło, więc myślę, że wiele nie straciliśmy. Mamy gratis, a ja będę musiał moje słoneczko zapalić. Z wszystkich przepraszam jeszcze za brak terminu, dotrzymywania terminów, jeżeli chodzi o wysyłki. No niestety, no musicie się uzbroić jeszcze trochę w cierpliwość. Nadrabiam to, dużo już jest zrealizowanych, ale jeszcze niestety nie wszystko. Tutaj mamy gratisy, ja może Wam to w ten sposób teraz zrobię, zaprezentuję, żebyście mieli lepszy. O! I co my tu mamy? Patryk Herman, zobaczcie, to jest karta z Chroma 2013-2014. Fajnie, naprawdę ekstra. Tu mamy karty Match Attax i to są bardzo fajne karty, bo to są match winnery. Świetnie to też wygląda. To są gratisy, przypominam. Zobaczcie, tutaj mamy saszetki z Prisma i z Team Card. Team Card mam komplet, więc tutaj pewnie mnie nic nie zaskoczy. A nie, ale tutaj mamy, zobaczcie, to jest wszystko chrom. Mamy kartę podstawową. Mamy, ale to jest Match Attax. I tutaj mamy puzelek z Chroma, to jest talerz Puchar Bundesligi 2013-2014. Tutaj mamy jeszcze w gratisie saszetki, znaczy karty w saszetkach z Prisma. Wow, ale naprawdę super przesyłka. Nie spodziewałem się, że tyle chroma dostanę. W ogóle, że chroma dostanę, się nie spodziewałem. Świetnie to wygląda. Widzę tutaj sporo moich braków. Pewnie nie wszystko powiedziałem, co chciałem, ale to już będzie na bieżąco. Tak jak mówię, dziennie filmik. I mamy tutaj Match Attax Hertha i najbardziej się cieszę, to jest wymiana. Najbardziej się cieszę na właśnie nowy sprzęt, który umożliwi nam lepsze. Witam, wysyłam panu wymianę i małe gratisy. W zamian za te karty chciałbym legendę Eusebio. W wolnej chwili zapraszam na mój kanał. Coś mnie uciąłem i nie, zobaczcie, i nie wiem jaki kanał. Czekajcie, zobaczymy. Nie, to tu był list. No i tutaj jest wymiana. Już też ta paczka chyba z 2-3 tygodnie leży u mnie. W końcu się doczekała. Ładnie to jest zapakowane. Uuu, no Eusebio będzie, to mogę Ci obiecać, że Eusebio dostaniesz oczywiście. Mamy ostatniego brakującego top mistrza.
Zobaczcie, mamy do czynienia z porządnym kolekcjonerem. Świetna przesyłka, naprawdę. Brożek, top mistrz. Świetna karta w idealnym stanie. Tutaj mamy kluczowego i on mi chyba zamyka kolekcję z T-Mobile. Muszę to sprawdzić. Albo Brożka już miałem, bo tutaj mam dwóch ulubieńców i teraz nie wydaje mi się, że już zakończyliśmy tym sposobem zakończenie Ekstraklasy 14-15, ale to musimy jeszcze zobaczyć, bo tutaj mamy ulubieńca Georgiana i Buzałę, chociaż coś mi się wydaje, że ich mam. Świetna przesyłka, naprawdę. Świetne gratisy przede wszystkim ten chrom i myślę, że spokojnie, z czystym sumieniem będę mógł Ci, Miłoszu, wysłać tą legendę, także bardzo dziękuję, serdecznie Ci osobiście bardzo dziękuję. No i będziemy kończyć, moi drodzy, także to tyle z tych takich ogólnych informacji. Mam nadzieję, że Was to w jakiś stopniu usatysfakcjonuje. No i że będziemy nadal tworzyć tą wspólnotę naszą wielką, fajną, a ja mam nadzieję ogromną, że będziecie mi w tym pomagać, że będziecie ze mną i że się to będzie wszystko fajnie kręcić wokół oczywiście kart, które zawsze były, są i będą najważniejsze. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam serdecznie. Do jutra.